Byłem ostatnio w kinie na nowym filmie Jana Komasy Powstanie Warszawskie i z przykrością muszę stwierdzić, że troszkę się na tym filmie zawiodłem. Ja interesuję się historią, no jak widać, sensacja dwudziestego wieku. Dużo spośród tych zdjęć, które możemy zobaczyć w filmie Powstanie Warszawskie, ja wcześniej widziałem. Co prawda yy, były przed obróbką, ale te ujęcia były mi znane. Dlatego ten film też nie wywarł na mnie tak ogromnego wrażenia, nie poraził mnie tak. Mimo to uważam, że na ten film każdy powinien pójść. Film Powstanie Warszawskie, reżyserowany przez Jana Komasę i pomysł na fabułę również jest Jana Komasy, to film, który składa się z historycznych ujęć z filmów dokumentalnych, reportażowych, nagrywanych w trakcie drugiej wojny światowej, a dokładniej Powstania Warszawskiego. Ludzie produkujący ten film postanowili wyczyścić wszystkie klatki. Była to tytaniczna praca, którą wykonali i naprawdę ogromne brawo i gratulacje dla nich, że to zrobili. Następnie film został pokolorowany i została dodana fabuła. Zostały dodane tła, dźwięki różne, przyrody i głosy głównych bohaterów. Głównymi bohaterami jest dwójka braci. Są to bracia, którzy kręcą akurat kroniki e, filmowe w trakcie Powstania Warszawskiego. Uważam, że ten film każdy powinien obejrzeć i tu apeluję w szczególności do uczniów. Jeżeli możecie, to zmuście swoich nauczycieli historii, żeby zabrali was do kina. Ten film będzie dla was dużo lepszą lekcją historii niż każda inna, którą będziecie mieli w szkole. Chciałbym, żebyście poszli do kina i zobaczyli ten film. I chciałbym, żebyście też po obejrzeniu tego filmu, chodząc po ulicach polskich miast i widząc różne tablice pamiątkowe czy pomniki, mieli świadomość, że to nie jest kawałek kamienia, kawałek cementu, że ten postument czy ten, to miejsce upamiętnia śmierć wielu ludzi, ludzi bardzo podobnych do nas, którzy walczyli na frontach wojennych, byli w tym samym wieku. Dziś nie mamy takich zmartwień. Zastanów się, zadaj sobie pytanie, czy byłbyś w stanie wstać dzisiaj z krzesła, wyjść z domu i walczyć o, o wolność naszego kraju. Przed taką decyzją bardzo często stawali ludzie w naszym wieku, nawet młodsi, kilkadziesiąt, prawie kilkaset lat temu. Pamiętajmy o tym, że ci ludzie walczyli za nas, za mnie i za ciebie. I sprawmy w naszym codziennym życiu, żeby ta walka nie była na marne, ponieważ nie walczyli za to, za Polaków, którzy zdesperowanie uciekają z kraju, ponieważ tu nie mają pracy. Walczyli za to, żebyśmy my mogli powiedzieć, że jesteśmy Polakami, żyjemy w Polsce, w wolnym kraju i kochamy nasz kraj. I tak naprawdę nie dowiemy się nigdy. I nie będziemy czuli tego, co czuli wtedy powstańcy i mieszkańcy Warszawy. Pewnie dosyć dobrze stara się oddawać te uczucia Bogusław Linda w tym filmie.
Tak jak słyszymy od ludzi, którzy przeżyli Powstanie Warszawskie i mówią, że byliśmy tak wkurwieni na tych Niemców przez tyle lat, że nas rozjebywali po kątach, że myśmy by, byśmy i tak poszli nawet, żeby zginąć, żeby mieć choćby pięć minut tego, żeby człowiek był kurwa wolny. I myślę, że to samo było w Powstaniu Styczniowym. Jak miała być następna bramka, mieli jechać na Sybir, to mówię, pierdolę to, pójdę do lasu, chuj tam, no, powalczę.
To jest prostsze. Reszta to jest ideologia dorobiona przez polityków. To jest dużo prostsze. Chcieć przez chwilę pożyć, chcieć mieć szansę na, na chwilę normalności.
Hej! Dzięki, że obejrzałeś ten film. Jeśli chcesz zasubskrybować ten kanał, kliknij w napis tu. A jeśli chcesz obejrzeć kolejny film, kliknij poniżej.